Dzień dobry, cześć. Kolejny dzień. Jesteśmy dzisiaj w miejscu, które się nazywa Kasbah. I za mną zobaczycie, nie wiem, czy zobaczycie, może później wam pokażę. Miasto, właściwie taki fort wojskowy, który był zrobiony przez Francuzów. Tutaj wszystkie te miasta były otoczone takim wielkim murem ochronnym. Wczoraj właściwie nic nie nagrałem, bo przemieszczaliśmy się przez pół dnia z miejscowości Merzouga. Jeśli dobrze wymawiam, to tam trzeba dojechać, żeby wybrać się na Saharę. Do miejscowości How?
Ouarzazate.
Ouarzazate. <laughs> Mam problem z wymawianiem tych nazw. No i tam po prostu przenocowaliśmy, mieliśmy hotel z basenem. Tymczasem zobaczcie, jak wygląda to.
Ait Ubden Kasbah? Ait Ubden.
To tutaj to jest koryto. To tutaj to jest koryto rzeki, która wyschła.
¿Me puedes tomar una foto, por favor?
Nie wiem, czy to zależy od pory roku, czy... Nie, no normalnie chyba płynie tędy rzeka. Wielbłądy sobie odpoczywają. Ten jeden to w ogóle wychillował, jak zdechły. To i w tym Maroko to ciężko. Jak cokolwiek robisz zdjęcia, zaraz się czepiają, że chcą pieniędzy za zdjęcie, że zrobiłeś. Wszystkie te atrakcje tutaj są po prostu opustoszałe.
This right here was the actual palace, and then that behind us is the village, and it's a Berber village, so it was Berber people that lived here. But inside the actual castle was only 5 families that lived.
Oh, okay, thanks. You're a guide right now. <laughs> Sebastian właśnie powiedział, że te wszystkie tutaj miejsca są opuszczone i opustoszałe. No rzeczywiście w środku nic nie ma. Ciekawe, czy oni tak właśnie żyją na co dzień, że no po prostu są te piaskowe ściany, mury i nic więcej w środku. No i oczywiście od razu tu po wejściu przyczepia się do ciebie gość. Nie pyta się o zdanie, czy potrzebujemy oprowadzenia, czy nie, i zaczyna wam opowiadać. No a później pod koniec będzie chciał od was pieniędzy.
Więc zaznaczyliśmy, że nie potrzebujemy. Kasbah. A, Instagram. A no jeszcze wrócę do tej myśli, bo Sebastian mówi, że dziwi się, bo w Europie wszędzie, gdzie był w takich miejscach, to wszystko zadbane o miejsca tego typu, a tutaj po prostu kupa kamieni i czyste ściany. Where is Fabricio?
Yeah.
Widzicie? Puste ściany. Konstrukcja taka średnia, bym powiedział. Tam kawałek dalej szliśmy, to po prostu odpadały rzeczy ze ścian. Mam nadzieję, że to się nie zawali. No ale nic w środku nie ma, żadnych atrakcji. Dobra, może tak ma być.
The sewer system
The what?
is the sewer.
Sewer?
Uh-huh.
I don't know what that means.
When they use the restroom or pool,
Alcantarilla.
Ah, yeah, the pool.
and there was always water running underneath.
Fabricio twierdzi, że to jest system
Sewer?
Ah, sewer.
kanalizacyjny.
Okay.
Się nam tłumaczy.
O sewers. Depende.
Zobaczcie, jak te ściany wyglądają. Tu jakieś patyki w oknach. Tam ściana ledwo zipie.
No, es que algún día.
You want me to step on it?
Yeah. Okej.
Okay, let's.
Algún día bueno, se va a caer, boludo. Esto es así. Hasta que no se muera alguien.
Nie wiem, czy to było widać na kamerze, ale jak się tutaj uderza nogą, to cała konstrukcja aż się trzęsie. Domy z piasku i z siana. No ale stoi. Jeszcze stoi.
Oh, dice no entrar allá.
Dobra, wyszliśmy z tego fortu. Czy jak to tam się nazywa? Idziemy zobaczyć wioskę, którą można chyba nazwać punktem widokowym. Tutaj sprzedają jakieś ciuszki. Zobaczcie tutaj. Oto to jest wyschnięte koryto rzeki. Panuje susza. Przejeżdża się mostem, ale wody nie ma. Wody nie ma. Dobra, już jesteśmy niedaleko najwyższego punktu.
Widzicie tą ogromną przestrzeń? Całe Maroko tak wygląda. Akurat przemieszczamy się samochodem, który sobie wypożyczyliśmy, Dacią Logan. Tak, jest spoko samochodzik. Nie. I właśnie rozmawiałem z Fabricio na ten temat, że za szyby samochodu no nie robi to aż takiego wrażenia, nie? Widzi się po prostu te ogromne połacie terenu. Ale jak się wejdzie na jakąś górę, czy wyjdzie z samochodu i zobaczy to, nie będąc w ruchu, 100 km na godzinę albo szybciej, no to rzeczywiście jest lekkie wow. Zobaczcie.
King would keep all of the food inside of the towers, and then they would distribute it to the Berber families that lived here. And then those towers are called Agadir, which is why the city in the coast is called Agadir, because it was the watchtower for the French.
Agadir. In Agadir. Ah, okay. To jest most. Powinna tędy płynąć woda, ale nie płynie. Wyschła rzeka. Idziemy tam. Ktoś zaiwania na jakichś skrzypeczkach. A okazuje się, że jakiś dziadek za mną zaiwania. Wow, ale krajobraz. Jakbym cofnął się w czasie.
All right, so in 1990, this is where they also filmed The Gladiator.
Oh.
And so over there in that circle area is where they set up the fights. And then if you look at the arch right there, that's not original.
Yeah.
That was built for the movie.
This, ah, yeah.
The doorways, that was built for the movie.
Where did you find us? No, this no.
I've been listening, listening, <laughs> listening.
Ah, yeah. Tak, to jest jeden ze sposobów, jaki można zdobywać wiedzę. Jak przejdziesz się obok jakiegoś tutaj jakiejś grupki turystów z przewodnikiem, no to można posłuchać o jakichś tam ciekawostek. No albo można też zapłacić za przewodnika. My nie zapłaciliśmy.
Hey, got him. First try. <laughs>
<laughs> Nie wiem, czy to widzicie. Tutaj praktycznie nic nie ma, a tu gdzie jest rzeka, nie wiem, czy będzie słychać. Tu gdzie jest koryto rzeki, widać, że rośnie roślinność, a poza tym pustkowie. Cisza i spokój. Wow, jestem pośrodku niczego. Ten spokój i cisza. Idziemy chyba gdzieś tam, bo mamy zobaczyć ten kanion. No i dzieje się praktycznie niemożliwe. Kupiliśmy sobie piwo w Maroku. 12 zł. Małe.
<sighs> Well, we need it. Ah. <laughs> Salud. Ostrowa.
Na zdrowie.
Na zdrowie.
Oh.
Look, you have to do this.
Oh yeah.
You can swear, but...
Ugh. All that talk got me thirsty.
Do zobaczenia później.
Cualquiera gusto razona que acá está mi señora, señores, lo demás es broma.
Frogs.
Ah, pues.
Wow.
Perfume muy caro que ha dejado su aroma.
Mały przystanek. Chciałbym wam pokazać coś, co się nazywa Onila Valley, czyli Dolina Onili. Chyba po polsku by to było tak. Wygląda to tak. Jesteśmy na...
This road was only built 2 years ago. Uh-huh.
2 years?
Yeah.
Okej. Ta droga, którą jedziemy, została zbudowana tylko 2 lata temu. Tutaj można zobaczyć takie małe miejscowości po drodze. Oni byli zupełnie odizolowani od świata. Dopiero teraz można sobie przejechać tak wyasfaltowaną drogą, bo to jesteśmy jakby w trakcie naszej drogi do Marrakeszu.
Oh, it takes you back to 9.
No i tak jak mówi Fabricio, te miejscowości były odizolowane od świata, dopiero 2 lata temu wybudowano drogę i można sobie teraz po niej przejechać. I rzeczywiście no, malownicze, malownicze rejony. Znaczy malownicze, no wszędzie jest jakby jednokolorowo, ale no robi to wrażenie. A tam nasza bryczka. Dacia Logan. W miarę popularny samochodzik w tym rejonie. Ale mają podobno tutaj fabrykę Daci. Fabricio nam wszystko tłumaczy, bo ma ze sobą przewodnik Lonely Planet. Bardzo fajna, bardzo fajna kolekcja na temat wszystkich, znaczy nie wiem czy wszystkich, ale dużej ilości krajów. My mieliśmy akurat taki ze sobą, Karolina miała ze sobą w Wietnamie. Można poczytać o takich właśnie ciekawostkach tego typu. Wczoraj spędził kilka godzin w nocy czytając ciekawostek.
You see?
Yeah?
You can see the old dirt roads that they had.
Ah, yeah, wait.
Poczekajcie, zaraz wam pokażę, jak wyglądała kiedyś droga. Teraz widzicie, jest asfalcik, nie? Jest jaki jest, ale jest. Ale nie wiem, czy mi się to uda pokazać. No bo mam szeroki obiektyw. Widzicie tu? To jest stara droga. Także w teorii byli odizolowani, ale można było przejechać, no tylko tym piaszczystym szlakiem. A teraz Ameryka. Jeszcze jeden przystanek. No niezwykły widok, niezwykły. Czekajcie, jak ja tutaj zejść z kamerą i obolałymi plecami nie jest tak lekko.
Crazy.
Jakby był pusty w środku ten kamień. O wow. Widzicie? To jest ten urok. Miałem jechać z zorganizowaną wycieczką. Byłoby taniej. Byłoby taniej. Pewnie nawet dużo taniej. Ale nie mógłbym się po prostu zatrzymać w takich miejscach. A tak mogliśmy sobie zdecydować, że
So.
zobaczymy coś takiego.
Ooh, ooh, ooh. Mama, I love you.
Ale zobaczcie, co tu się wyprawia. Wow. Podejrzewam, że właśnie wielki, wielki kanion tak wygląda.
There, perfect. There, there.
Zaczynaj.
Great.
<laughs> I'm gonna get on top of that.
<laughs>
This is the spot for the photos. Instagram photos we can took. Trzeba ostrożnie. <laughs> Pełno tutaj kamieni takich luźno ułożonych. Mam nadzieję, że nie ma węży. I will wait for my turn.
Yeah,
Wow, zobaczcie.
Ahí, acá. Uy, boludo.
Locazo, eh. El del
Terrible.
Mata.
Ahí va.
Close to the edge. Oh Jesus Christ.
<laughs> Oh, Jesus Christ. <laughs>
Jesus Christ.
Zatrzymaliśmy się na kawkę w drodze do Marrakeszu. Z takim oto widoczkiem. Czekajcie, na jakiej wysokości jesteśmy? No, it's not that high, it's 1500 meters.
1,000?
Yeah.
Okay, I thought I read 3,000. When we passed, it said 3,000.
Oh, maybe my watch is wrong, maybe. Jesteśmy na wysokości 1500 metrów. O, nasza kawa.
Wait, wait, no.
Oui, oui.
Sí, ya los veía cansados ya.
Wypijemy sobie kawkę i lecimy do Marrakeszu. Także już do zobaczenia tam. A tam to już chyba w następnym odcinku. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.